Cześć, cześć, tutaj eski, witam Was na moim kanale. Ostatnio któreś z Was zaproponowało mi, by robić simki jako media społecznościowe. I myślę, że ten pomysł jest mega ciekawy. Także dzisiaj zrobimy simkę inspirowaną Facebookiem. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, czym powinnam się inspirować następnym razem robiąc simkę. Nie mogę się doczekać Waszych propozycji. Także Facebook. Damy jej na imię Natalia Facebook. Myślę, że przede wszystkim simka facebookowa jest towarzyska, może być klubowiczką, a także damy jej cechę wegetarianka, bo czemu by nie. Rozbierzmy ją sobie i oczywiście Facebook kojarzy nam się z kolorem białym, z kolorem niebieskim, bo taki właśnie ma logo. W takim razie zrobimy jej w miarę jasną karnację, nie jakąś mega jasną. Oczy ma ładnie, więc ja jej je zostawię, tylko przekształcę potem. To będzie taka normalna osoba, jedna z nas, taka młoda może właśnie, ale nie jakaś bardzo młoda. Więc dajcie mi chwilę i pomajstruję trochę przy jej twarzy.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy.
Więc to będzie nasza Natalia Facebook. A jeszcze aspiracja. Pff. Dobra, na Facebooku. Jakie są osoby na Facebooku? Przeróżne. Ciężko tak zgeneralizować i zaszufladkować w jedność. W jedną półkę? Szafeczkę? Ciężki dzień, nie wiem już, co ja mówię. Więc może coś rodzinnego, super rodzic jej damy. Mamy lubią młode zdecydowanie wrzucać zdjęcia dzieci swoich i w ogóle. Jakieś wyjazdy nad morze. Na pewno jakieś odcienie niebieskiego tutaj będą, ze względu, że to jest facebookowy. Ze względu, że to jest facebookowa simka, ale jednocześnie taka jak każdy. A każdy jest inny. Na to pewnie nie będzie się dało jakichś tych spodni nałożyć niestety. Jakiś sweterek niebieskawy, bo Facebooczek. Tego wyższe spodnie z wyższym stanem. I jakieś duże buty. Strój elegancki. Panny Facebook. Facebook nie kojarzy mi się z wielkimi wyjściami, może takimi studniówkami jeszcze jak już. Na studniówkę coś długiego takiego bym dała. Może coś takiego, ale niebieskiego. Tego jakieś buty po prostu dołożymy czarno, których i tak za bardzo nie widać.
Dodatki. Paznokcie. Zaraz nam tu Elza z Krainy Lodu wyjdzie. Czy jakiś pierścionek, czy bransoletkę. Do tego oczywiście sportowe ciuszki. Mogłabym mieć jakąś czapkę z daszkiem. Dużo osób teraz nosi czapki z daszkiem. Proszę. Do spania może coś jednoczęściowego i weźmiemy. O, taka zwykła piżamka, wiecie. Nic za bardzo przesadnego. Ideolo. Na imprezę. Na imprezę też będę dała coś jednoczęściowego akurat. I to wygląda na takie, wiecie, komfortowe, że czujecie się w tym dobrze, nic wam nigdzieś nie odsłania, generalnie git. Tego jakieś buty dobrać. Może coś takiego? I makijaż oczywiście, wychodzimy na miasto, no halo, trzeba zaszaleć. Ale może niekoniecznie aż tak, o. O proszę. Strój kąpielowy, weź zgarnij z siebie ten czepek. Damy dwuczęściowe, trzeba pokazać ciałko, które może udało się wyrobić na lato, a może nie. Mi jeszcze nie. Więc może i też jeszcze nie do końca, więc będzie miała tak tu trochę pozakrywane wszystko. Do tego strój na ciepłą pogodę. To coś z tego. Te spodnie mi się nie podobają. Ale może jakaś spódniczka lub krótkie spodenki, o te będą spoko chyba. I klapeczki, żeby było wygodnie. Zimna pogoda, ta? Mhm. No to coś takiego wygodnego też bym dała w miarę. Wygodne, ale i ciepłe. To wygląda na wygodne i ciepłe jednocześnie. Zdaj mi te rękawiczki, kochanie. Czemu nie mam normalnych spodni w tym? O, to wygląda na takie fajne, cieplutkie, sweterkowate, wiecie, o co chodzi. I buty jakieś dłuższe bym dała, aby było faktycznie i cieplutko. I w ten oto sposób tak się prezentuje Natalia Facebook. Simka inspirowana Facebookiem. Dajcie znać, co o niej sądzicie. Według mnie sama jej twarz w ogóle wyszła tak mega naturalnie, ale zarazem ładnie. Może te brwi tak uroku dodają i ta kreska, szminka, nie wiem. Według mnie naprawdę mega spoko wyszło. Oczywiście udostępnię ją wam w galerii. Jak wpiszecie eski w galerii, to powinna wam wyskoczyć. A, i dajcie słowo kluczowe. Dajcie słowo kluczowe w tym tu. Hashtag eski. No dobra, najwyraźniej jeszcze nie wyskakuje, ale na pewno zaraz będzie, bo ją do galerii wysłałam. Tutaj macie nazwę profilu, na którym będzie ta simka, tak samo jak i ja, tak samo jak i rodzinka Scooby-Doo, więc zachęcam do pobierania, do obserwowania i widzimy się w następnym. Cześć!